Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 11 lat. Jest która godzina? 4:74. Wracam z pracy na kolację tradycyjnie już i myślę, że dawno nie było filmów drogi, jak i również informacji, co się dzieje w Chinach. Także no, wśród nowości niewiele się zmieniło na... Proszę widzieć, jak tutaj odcinają na T-Bone'a. Właśnie tak to jest tradycyjnie. Spodziewajcie się komentarzy moich z jazdy po drogach, także przerywników i mikrofrustracji, ale <clears throat> mówiąc o Chinach. W Chinach dzisiaj potężny smog, czyli wszystko super, to <laughs> znaczy ekonomia wraca do normy, albo inaczej, po prostu zrobiło się zimno, 10 stopni, no to jest przerażające zimno. Nie mogę sobie poradzić z tym zimnem. Chrypa mi minęła, na szczęście kurowana przy pomocy dziennej dawki czerwonego czosnku, żółtego czosnku oraz imbiru siekanego, przypijanego herbatą, także czuję się o wiele lepiej. To była jakaś forma przeziębienia, bo poza tym, że chrypiałem, to też się czułem taki lekko rozbity, nic mi się nie chciało. Tak prawdę mówiąc, wszystkie wieczory tak przesiedziałem w domu bez eksploracji kulinarnych ani innych. I tak jakoś wykurowałem się, będąc po prostu siedząc w domu, czyli nadrabiając pracę biurową nad laptopa, co jest dobrym dosyć wyjściem. Dlaczego on tam stoi na czerwonym świetle? Trudno mi to pojąć, no ale zobaczymy. Chińczycy po zmianie administracji potwierdzają, że będą kontynuować uzgodnienia z administracją Trumpa, także związaną z wojną handlową, czyli będą kupować soję, będą kupować produkty amerykańskie, co jest dobre, co jest dobrym znakiem, że idzie odwilż i tam nie będą się mordować wzajemnie. Albo inaczej, dalej trwa kabaret dla masa, oni robią swoje. Co tam jeszcze ciekawego można powiedzieć, co się dzieje w Chinach? A z dużą fetą odbyła się lądowanie na Księżycu tego robota. Jeszcze nie wrócił, albo nie wraca, albo będzie wracał, coś takiego na dniach i zobaczymy, jaki będzie efekt tego przywiezienia tych skał. Ciekawym jest, czy zrobił zdjęcia odcisków astronautów amerykańskich butów. W Hongkongu chyba szaleje wirus od nowa, na północy Chin znowu szaleje wirus. W Szanghaju mieli troszeczkę, <coughs> przepraszam, wirusa, także było troszeczkę strachu. W Hongkongu drugi konkurent Alibaby, którego znacie przez AliExpress, nazywa się Jingdong. Miał debiut inicjalnej oferty giełdowej. Akcje skoczyły 34%, straszne pieniądze, tam miliardy, biliardy, tryliardy, kwadryliardy dolarów. Bardzo mocne są te firmy wysyłkowe chińskie, także zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało. No, wirus na pewno pomógł tym firmom ogromnie, przez to, że ludzie muszą zamawiać z domu, albo inaczej, wybrali zamawianie z domów. Jak widzicie, teraz zaczyna się ruch z pracy, także wygląda, przynajmniej w moim wypadku, przynajmniej w mojej opinii, jeszcze z lewej strony tak nie widać dużo, zwykle tutaj było po lewej, do lewego skrętu było pełno. Ekonomia prawie że wraca do 100% i zobaczymy, co będzie dalej. Na razie cisza na froncie szczepionek, chyba Chińczycy czekają, która szczepionka okaże się najlepsza. Wszak już Unia Europejska zaproponowała globalny paszport do podróżowania covidowski, także widzę, że Unia Europejska jest na forefroncie wszelkich nowalijek wprowadzanych w związku z wirusem. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Paszporty, szczepienia, znak bestii, Boże. Teorie spiskowe stają się realiami w dzisiejszych czasach. No zobaczymy, co będzie dalej. Śmieszne trochę jest. Wszak Chińczycy nie naciskają na żadne szczepienia, ani się nie mówi nic o szczepieniach. Po lewej włożono tutaj strasznie mocny nowy ekran. Nie było tego ekranu. Kurczę, normalnie powiem wam, w oczy razi, chcę wypalić. Czuję, że mam dwie wypukłości z tyłu czaszki od tego światła. <clears throat> Chińczycy dorośli na pewno już do ochrony swojego własnego środowiska, ale wciąż jeszcze nie rozpoznają, albo inaczej, nie ma takiego globalnego opanowania środowiska w sensie zanieczyszczenia światłem czy zanieczyszczenia hałasem. Widzę trąbienie, widzę łomot, na przykład rozbierają tą galerię niedaleko mnie, ale łomot młotów jest ogromny, nie są postawione ekrany dźwiękowe, tak jak to ma na przykład miejsce w USA czy w innych krajach, gdzie są obostrzenia związane z decybelami, szczególnie w okolicach mieszkalnych. Ceny ropy spadają, ceny ropy również spadają i ceny benzyny spadają również na stacjach benzynowych, także Chińczycy z tego korzystają przez to, że kupują suwy, coraz więcej suwów. Przyjrzyjcie się dokładnie na ulicy, jest bardzo, bardzo, bardzo dużo suwów. Nie wiem, jaka ilość jest to napęd na cztery koła, zresztą, który jest tutaj niepotrzebny, ale o, pierwszy raz im się udało zapalić wreszcie bez problemów centrum finansowe. Po prawej stronie ta wieża. Spróbuję ją na światłach kliknąć na zbliżeniu. Zwykle miała problemy, albo migała, albo gasła, albo latały jakieś tam koszmarki. Raz biegało pół pana, raz biegało pół głowy, także nie wychodziło im coś to za bardzo. Czekajcie, zmienię pas na prawą. Bardzo spokojnie, bez nerwów i zrobię wam zbliżenie.
I widzę, że rozświetlili je bardzo ładnie i teraz działa, czekajcie, o tutaj przybliżenie działa. Nauczyłem się obsługiwać na kamerze zbliżenie, także teraz widzicie, to jest właśnie centrum finansowe, to jest takie jak gdyby, jakby to powiedzieć, Hallmark Suzhou poza wielkimi gaciami, także wygląda to dosyć atrakcyjnie. Mam nadzieję, że rozdzielczość nie padnie wiele, jeśli ją utrzymam na takim poziomie. Dodają Amerykanie wciąż następne grupy firm chińskich do obostrzeń związanych z wojną handlową. W zamian za to Amerykanie, znaczy Chińczycy wystosowali prawa eksportowe nowe, także będą wszystkie firmy, które będą eksportowały do Stanów, będą wymagały zgody urzędów eksportowych chińskich, także zmienia się. Zmienia się również krajobraz importowo-eksportowy i w Chinach coraz więcej cyfryzacja. Widzieliście na Twitterze z banku, widzieliście nowe centrum biznesowe w ostatnim poście. Przechodzą całkowicie spoza papierowego działania w systemie wymiany dokumentów, kompletnie na elektroniczne aplikacje, co jest lekkim utrudnieniem, szczególnie przy imporcie, eksporcie, no ale zobaczymy, mam nadzieję, poradzimy sobie jakoś. W międzyczasie przerywnika jeszcze raz zapraszam mocno i gęsto do podążania, obserwowania Ośrodka Studiów Wschodnich oraz Dominika Mierzejewskiego. To jest jedyny autorytet w Polsce, który mówi o Chinach jak jest i mówi to bez ani zacięcia politycznego, ani bez jakichś specjalnych dodatkowych komentarzy, które są niepotrzebne. Myślę, że okazuje, szczególnie monitory chińskie, tak się nazywają ich publikacje comiesięczne, bardzo pięknie obrazują zarówno sytuację polityczną, jak i sytuację gospodarczą. Są bardzo obiektywne, to raz. Dwa, są również bardzo informacyjne. Także jeszcze raz Ośrodek Studiów Wschodnich i Dominik Mierzejewski. Dlaczego go promuję? No, promuję go, bo widzę falę bełkotu zalewającą polskie lub polskojęzyczne media, które w ogromnym krzywym zwierciadle pokazują Chiny, co myślę, że jest troszeczkę bolesne. Nie dla mnie, ale jeśli chodzi o nas, Polaków, rodaków, budujących sobie świat i wizję geopolityczną. Tu jest następny ekran, kurczę, patrzcie, normalnie wypaliło dziurę i pikselem i w kamerze. Ciekawostka, w Chinach coraz więcej na skwerach widzę skateboardzistów, dzieciaki na skateboardach, czyli na deskorolkach, zabawiają się i jeżdżą, co jest wielkim nowum. To były czasy powrotu do przyszłości.
filmu, w którym skateboard został rozpropagowany w Stanach. Nie wiem, to chyba był 84, 5 rok, także no, jakby tak popatrzeć przez wehikuł czasu, jak i pryzmat czasu, jak i również dojrzałości i dorośnięcia Chin do mód światowych, no to wciąż Chiny są jakieś 35 lat za generalnymi trendami modowymi. No i zobaczymy, co będzie dalej. A ciekawostką jest, że będą problemy z dostawami na święta, szczególnie dla Wielkiej Brytanii, która wyszła no, z Brexitem wyszła z Unii Europejskiej, stąd też nowe podatki, jak i również nowe formuły. Chińczycy są lekko nieprzygotowani na eksporty do Wielkiej Brytanii, także będzie troszeczkę zamieszania, gdyż Brytyjczycy nie będą mogli korzystać z jednej Unii Europejskiej cenowo-handlowej. Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Będzie prawdopodobnie brakowało no, prezentów na święta w Wielkiej Brytanii. Także ciekawostką jest, no, jak oni sobie to rozwiążą. A w Suzhou coraz więcej widuję helikopterów, to znaczy, że zaczynają powolutku zwalniać niebiosa dla prywatnego lotnictwa. Widziałem dwa razy ambulans i raz widziałem takie jakieś dziwne, nieoznakowane, chyba prywatne. To były Sikorski, mój były pracodawca z grupy UTC, S92, no ten, którym lata, teraz S92, tak, tym, który lata królowa brytyjska i głowy państw. Także albo lokalni magnaci, albo rządowe jakieś maszyny. Ciekawostka, także powolutku to będzie się uwalniało. Zobaczymy, co będzie dalej. Następną ciekawostką jest coraz większe zapotrzebowanie na drzewa bożonarodzeniowe, na choinki w Chinach, nie do uwierzenia. Także ta westernizacja Chin podąża naprawdę dużymi krokami. Chińczycy są coraz bardziej zwesternizowani, coraz bardziej im wchodzą te zwyczaje zachodnioeuropejskie, czy europejskie, czy no, to nie jest katolicki chyba zwyczaj, to chyba choinka przyszła z Austrii, ale nie wiem, nie dam sobie ręki uciąć. Wszak bardzo to jest interesujące, gdyż no, ta globalizacja nie tylko wywarła piętno na nas, kupując produkty chińskie, ale też kulturowo wywarła piętno na Chińczykach, co jest bardzo interesujące. Dzisiaj byłem w restauracji i kelnerka nas zapytała, bo zamówiliśmy za dużo jedzenia i kelnerka nas grzecznie zapytała, czy nie zamówiliśmy za dużo. A była taka akcja w lecie rządowa, rządowa albo prezydencka, żeby nie marnować jedzenia, nie zamawiać dużo jedzenia, nie wyrzucać. I stąd taka lekka konsternacja i odrzuciliśmy dwie potrawy, chociaż byliśmy głodni, więc poszliśmy do Burger Kinga, żeby się doprawić normalnym jedzeniem. No <clears throat> zobaczymy, jak to długo będzie trwało taka moda. Tesla dostała zgodę na budowę modelu Y, czyli tego takiego jak gdyby SUV-a produkowanego w Chinach. Rozpoczynają produkcję w przyszłym miesiącu i wygląda na to, że zobaczymy coraz więcej Tesli albo Teslów, nie wiem, jak to odmienia się. Dosyć interesującą też z rynku ekonomicznego jest, że Chińczycy podwoili swoją produkcję wieprzowiny na własne rynki, na własną konsumpcję ze względu na braki na rynkach światowych, jak i również no chyba teraz zablokowali Niemcy i Danię, także no niewiele tej świniny poza Brazylią może wpływać do Chin. A przede mną samochód policyjny. Policyjne samochody mają białe blachy. Koguty zwykle mają wyłączone i zwykle to są takie stare Passaty. Widuję coraz więcej nowych samochodów, ale to są głównie chyba SUV-y i tych szeryfów ich, czy jak oni się nazywają. A ten to taki jakiś stary. Dużo właśnie widuję takich starych samochodów, ale one głównie służą do... To są głównie krawężniki w tych samochodach, także oni jeżdżą na takie jakieś drobne wydarzenia, wypadki i tak dalej. Także to nie są jacyś doraźni szeryfi czy kowboje, którzy łapią złodziei czy bandziorów. Ciekawostką jest policja. Tutaj policja w ogóle tutaj nie zatrzymuje na ulicy. Jak gdzieś sobie jedzie i mają jakąś sprawę do załatwienia, to oni sobie jadą. Można praktycznie przemknąć koło policjanta 500 km na godzinę i nic, po prostu nic. Tak? Ma własną sprawę do załatwienia i pilnuje własnych spraw. Wykonuje jakąś swoją pracę. W tym tygodniu podały światowe statystyczne firmy, że Chińczycy zdobywają coraz większy market sprzedaży na zewnątrz arsenałów i technologii związanych z armią, począwszy od mundurów, skończywszy na jakiejś tam, nie wiem, broni prawdopodobnie. Nie znam się, nie orientowałem się, nigdy nie wchodziłem w to. Jesteśmy tutaj przed skrzyżowaniem takim, głównym skrzyżowaniem, które spada z autostrady i ono jest takie pokazowe skrzyżowanie. Mają tutaj policjantów na tym skrzyżowaniu, którzy kierują ruch. A ciekawostka taka, mamy światła, plus mamy jeszcze policjanta na środku pod parasolem, który macha rękami. Również są policjanci na przejściach. Blokują no, przechodniów, którzy próbują łamać prawo przechodząc na czerwonym, także dosyć takie fajne, ciekawe skrzyżowanie, pokazówka. Zaraz będę mijał tego policjanta na środku, który macha rękami, to będzie ciekawostka, żeby zobaczyć, bo to nie jest często widywane. Chiński bank zaostrza, czyli podnosi stopy kredytowe, ale bardzo delikatnie, bo wciąż uwalniają, czyli dodrukują sobie tam pieniądze, czy jak to ktoś woli, jak to woli to nazywać. Ostatnio ciekawostką jest, że dużo karteli latynoskich zaczęło próbować używać chińskich banków do prania pieniędzy, ale to zostało bardzo szybko wyłapane przez Chińczyków we współpracy, o dziwo, z Amerykanami. Także z jednej strony się, jak to mówi, o tutaj widzicie ten policjant? Z jednej strony kopią się po kostkach, a z drugiej strony bardzo się wspierają. Bardzo, bardzo ciekawe sytuacja kooperacji. Miasto nocą wygląda ślicznie, znaczy trudno nazwać to ślicznie, ale techno tak. Jeszcze jak jest duży jeszcze smog, to wygląda to miasto jak z Blade Runner. Ostatnio Chińczycy się lubują w niebieskich kolorach, zwróćcie uwagę, świecą się na niebiesko wieżowce. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może rzeczywiście któryś, i tutaj też się na niebiesko świeci, może któryś z oficjeli oglądał ostatnio Blade Runnera i podświetla miasto na niebiesko. Szczególnie w smogu widać te niebieskie kolory tak dosyć surrealistycznie, interesująco. Wzrasta wciąż export, także wzrasta wciąż export, ale ciekawostka głównie do Europy, nie do Stanów Zjednoczonych, no bo Stany Zjednoczone dostały mocno w kość przez tego wirusa, stąd też widzimy spadek no, siły nabywczej takiego średniego Amerykanina, no powiedzmy pracownika z fabryki, który nie ma pracy, no te 1200 dolarów niewiele pomogło. I dosyć ciekawie to wszystko wygląda, że Europa w gruncie rzeczy teraz kupuje. Pomimo wszystko Europa wciąż jest jednak takim dosyć zamożnym centrum finansowym dla Chin. Zresztą Europa jest, jakby tak nie patrzeć, to jest chyba największym partnerem finansowym w wymianie towarowej z Chinami. Stałym partnerem, także zobaczymy, jak to dalej będzie to wyglądało. Coraz więcej widzę elektryków, naprawdę dużo. Przede mną jest elektryk, tutaj zaraz są zielone blachy. Obok stoi elektryk i za mną stoi Tesla, także wszystko jest zelektryzowane i będzie wyglądało na to, że no, prawdopodobnie ropa zostanie wyparta, tak, czyli ostatnie 10, 15, 20 lat gry amerykańskiej na Bliskim Wschodzie o ropę no, rozbije się W puch, czyli nic z tego nie będzie. Czyli jak to poeta kiedyś ładnie powiedział, to tylko będzie kurzem na wietrze. No zobaczymy. W ciekawych czasach żyjemy. Zwróćcie uwagę, po prawej stronie autobusy, kopie amerykańskich autobusów, identycznie robione jak amerykańskie autobusy. Trochę to dziwnie wygląda, gdyż w gruncie rzeczy one nie mają silników, bo one są elektryczne, ale ten dziób taki jest zrobiony jak amerykańskie autobusy. Pierwszym krajem, który dostanie za darmo szczepionkę na wirusa chińską, prawdopodobnie do testowania, będzie Indonezja, ze względu na to, że Indonezja najbardziej chyba neutralnie podchodziła do całego okresu, kiedy rozpoczął się COVID, kiedy rozpoczęły się te wszystkie przepychanki, kto, co, komu, jak, gdzie się to zaczęło. I w gruncie rzeczy Indonezja nie brała stron, stąd też chyba dostaną w nagrodę szczepionkę, co jest dosyć ciekawym newsem. Otwarto następne dodatkowe centra, otwarto dodatkowe następne centra bezpodatkowe, takie jak gdyby turystyczne na Hainanie, to są, tak się nazywają wyspy na południu, wyspa i prowincja na południu Chin, na Oceanie Chińskim, na Morzu Chińskim. I to się okazuje, że to jest jedyna wyspa, która jest COVID-free, czyli w ogóle nie ma tam COVID-u. Otwarto następne centra, żeby po prostu rozbudzić ekonomię, jak i również podróże Chińczyków do ciepłych części Chin, jak i również wydawanie pieniędzy, co jest następnym dobrym znakiem na rynku ekonomicznym. Ja myślę, że praktycznie chyba to byłoby na tyle. Jingdong i Alibaba będą teraz akceptować chińskiego cyfrowego juana. To jest dosyć ważna ciekawostka, czyli będzie można płacić, kiedy rządowi pracownicy zaczną otrzymywać pieniądze w rządowym juanie cyfrowym, tylko nie papierowym, więc te dwie firmy będą pozwalać robić zakupy, czyli widzimy, jak potężna jest ta synergia firm chińskich prywatnych z placówkami rządowymi, jak one razem działają w tandemie, także no, wsparcie zarówno prywatny biznes ma w rządzie, jak i rząd ma wsparcie w prywatnym biznesie, gdzie w Stanach Zjednoczonych wydaje się, że oni tam cały czas się biją między sobą, rząd i prywatny biznes, ale jak naprawdę jest, to nikt naprawdę tego nie wie, bo to w gruncie rzeczy to jest tylko mgła i lusterka we mgle, także my naprawdę nie wiemy, co tam się dzieje, ale ciekawie jest obserwować. I teraz się tak właśnie zastanawiam, czy ja ucieknę tutaj? Chyba ucieknę tutaj. Dalej robią przebudowę metra, przesunięto całkowicie nową trasę metra i tutaj się zacznie robić naprawdę niewesoło, więc chyba będę tutaj uciekał w prawo.
Bo coraz więcej wykopków. Dzisiaj jeździłem z samego rana, bo przepisywaliśmy jakieś tam dokumenty związane z mieszkaniem i wymagało to stwierdzenia, że nie posiadam innych mieszkań i chodziłem po tych wszystkich tam urzędach, jak i również po urzędach biznesowych, żeby wykazać, że również moja firma nie ma żadnych dodatkowych mieszkań, gdyż to wymaga dodatkowych podatków, jak się ma więcej mieszkań i wszędzie wykopy. Rozkopane miasto niemiłosiernie, no po prostu nie da się przejechać przez miasto bez wykopów, ale korków o dziwo nie ma, tylko po prostu no, dużo jest objazdów i dojazdów i z tego co wygląda na to, że kampania społeczna związana z uruchomieniem ekonomii poprzez roboty i infrastrukturę, i urbanizację, jak i również poprawę urbanistycznej infrastruktury rzeczywiście działa. Nowostka dla samochodziarzy, niesamowity, fenomenalny skok sprzedaży samochodów Aston Martin w Chinach. Widzieliście chyba jednego na filmie, gdzie dziedziczki otwierają kawiarnię. Tam właśnie stał jednej dziedziczki Aston Martin. Ja myślałem, że to jest taki jakiś ewenement, bo ta dziewczyna jest naprawdę ekstremalnie zamożna. Ten Aston Martin w Chinach z podatkami kosztuje prawie $1 milion. Ale okazuje się, że nie, że to po prostu to jest, wydaje się być takim no w ogóle trendem, czyli wskazuje na to, że oni sobie coraz lepiej radzą. Robotnicy przechodzą w świecących kamizelkach, a coraz więcej ludzi używa kamizelki, nawet wieczorem joggerzy używają świecące kamizelki, także bardzo fajnie to wygląda i w gruncie rzeczy coraz bezpieczniej, szczególnie przy takiej szarówce, tak się mówi chyba, także na to wygląda. Kapitał amerykański cały czas wpływa i chyba w przyszłym miesiącu będzie otwarcie pierwszego Bridgewater Capital Fund, czyli ludzie będą mogli inwestować, ale nie zwykli ludzie, ci lepsi ludzie, ci równiejsi <laughs> będą mogli inwestować, bo tam chyba minimum cap będzie wymagany 10 milionów dolarów. Chociaż tak prawdę mówiąc, tak patrzę na te znajome dziedziczki i paniczów dookoła mnie, to tam 10 milionów dolarów, to się wydaje, że w tamtych kręgach to nie jest żadne cuda, ani żadne wielkie pieniądze. Także nie wiem, jak sobie ten Bridgewater Capital albo Clearwater Capital, już czasami zapominam od tych nazw, jak oni sobie poradzą z napływem takiej gotówki, bo podejrzewam, że ci ludzie nie będą inwestować, bo chcą, tylko bo to będzie modne. <laughs> Także kolega zainwestował, to ja też. Me too na zasadzie. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Volkswagen w Szanghaju zaczyna narzekać i zaczyna brakować dostaw mikrochipów amerykańskich do ich ECU. Także widzimy pierwsze zachwiania Embarga i blokady eksportu technologii elektronicznych amerykańskich na rynki chińskie. No, cierpią firmy samochodowe, bo one używają wszystkie amerykańskich chipów. Zobaczymy, jak szybko Chińczycy sobie poradzą z doprowadzeniem do produkcji nowych chipów i no i co tam jeszcze? Pfizer, dużo głośno ostatnio o Pfizerze, że dyrektor Pfizera sprzedał akcję zaraz przed tym, jak wprowadzili szczepionkę. Następne teorie spiskowe, że Pfizer ma biuro, laboratorium w Wuhan. No, słuchajcie, słucham czasami tych newsów i po prostu śmieję się. Nawet mój dobry kolega Rafał Otoka, on prowadzi dosyć fajnego bloga, bardzo wesołego. Też dał się <laughs> lekko w to wciągnąć. No, Pfizer ma w każdym większym mieście, ma swoje laboratorium i biura. I także to, że jest Wuhan, no to normalka, no bo Wuhan jest potężnym miastem. To jest też miasto nie tylko laboratoria i chemia, i biologia, ale też i chemia, i mikroprocesory, i światłowody, także jest tego, także tam żadne cuda, że Pfizer ma Wuhan, bo i w Suzhou Pfizer jest, i Lilly jest, i jest BASF, jest 3M i też mamy tutaj Bayera i również jest AstraZeneca, już nawet nie wspomnę o Baxterze, także każde większe miasto ma tego typu centra badania, badawcze. Oj, będzie przebiegać chyba na czerwonym. Lepiej nie, proszę pani. Także następne, nie chcę obalać mitów czy tam, ale warto wyklaryfikować pewne sytuacje, które czasami się pojawiają w polskich czy tam mediach, czy przekazie. Oczywiście jest spowodowane tym, że no, łatwiej podchwycić jakiś news, który jest podany, niż naprawdę sprawdzić, skąd ten news pochodzi. Pfizer jeszcze nie został dopuszczony do sprzedaży, także chyba go też nie dopuszczą w Stanach, bo to nie jest sprawdzone. Myślę, że to byłoby na tyle. Także pozdrawiam. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Pozdrawiam rodaków we wszechświecie, na świecie. Życzę dużo zdrowia. Oglądajcie. Tyle na tyle. Wkrótce zrobię Wam update dotyczącą giganta polskiego, który wchodzi na rynek chiński. Zresztą nie jednego dodam. Polska wreszcie ekonomia jest na tym poziomie, że może sobie poradzić na rynku chińskim. Patrzcie, jak łamią prawo te skutery elektryczne na czerwonym świetle. Jakby ktoś leciał za moimi plecami i była wolna droga, to by go rozgniótł. Także cieszę się, że polskie firmy wreszcie dorosły do tego, żeby zacząć rywalizować na rynkach tak potężnych jak chińskie rynki. Myślę, że to jest no, naprawdę dobre wiadomości, jak i również radość z tego, że grupy kapitałowe, grupy produkcyjne zaczynają rozpoznawać Chiny jako partnera handlowego, jako partnera biznesowego. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 11 lat.